Moi kochani, bardzo mi miło powitać Was na naszym kolejnym spotkaniu magicznym. Codziennie otrzymuję listy, w których prosicie mnie, abym przynajmniej odpowiedziała na kilka Waszych pytań, abym przynajmniej napisała do Was dzień dobry lub przesłała dla Was moje energie. Tych listów jest tak dużo, że nie mam innej możliwości, jak tylko odpowiadać w kolejności, tak aby nikt nie poczuł się urażony, czy by nikogo jak gdyby nie pominąć. I jednocześnie chciałabym w jakiś sposób mieć z Wami kontakt praktycznie codziennie, a nawet kilka razy dziennie, gdyż to jest moje powołanie i mój cel życia tutaj i teraz, w tej inkarnacji, aby nie tylko koncentrować się na pracach magicznych, nie tylko przepowiadać przyszłość, nie tylko odpowiadać na poszczególne pojedyncze listy, ale także w jakiś sposób przekazywać Wam mój sposób widzenia, mój sposób patrzenia na świat, gdyż w ten sposób mogę najbardziej Wam pomóc. Najbardziej Wam pomóc w takich trudnych sytuacjach, w których nie widząc wyjścia, nie widząc jak gdyby światła w tunelu, potrzebujemy wskazówki, potrzebujemy takiego malutkiego impulsu, który wskaże nam, że są inne wyjścia, są inne możliwości i tym podobne. I dlatego od dłuższego czasu zastanawiałam się, jak połączyć to, aby przede wszystkim prowadzić prace magiczne, odpowiadać na Wasze pytania w formie przepowiedni, odpowiadać na Wasze pytania w formie filmów, ale przygotowanie filmu jest, jakby na to nie patrzeć, pracochłonne i troszeczkę dłużej trwa niż na przykład nagranie głosu, czy w momencie, kiedy odpowiadam na jakiś list, włączenie mikrofonu i przekazanie pewnej informacji, nagranie jej i wysłanie na YouTube. I dlatego, moi kochani, zdecydowałam, że w ramach możliwości po prostu, jeżeli uznam, że jakiś temat jest ważny, że jakiś temat należy należy w jakiś sposób wyjaśnić publicznie, to nagram go mikrofonem i wstawię po prostu na YouTube. I będzie to króciutko, szybciutko, ale myślę, że takie krótkie pogadanki w formie, nie wiem, słuchowiska czy radia pomogą Wam na Waszej drodze i w takich momentach, w których potrzebujecie takiego bezpośredniego kontaktu do mnie, bezpośredniego kontaktu ze mną, czy jakieś wskazówki, możecie otworzyć sobie mój kanał na YouTube i po prostu wybrać temat, który Was interesuje. Te pogadanki będą króciutkie, na temat i jestem przekonana i pewna, że ta forma spodoba Wam się i będziemy mieć bardzo fajny taki bezpośredni kontakt. Moi kochani, zaczynajmy więc. Dzisiejszy temat, który chciałabym poruszyć, pojawił się w momencie przygotowania jednej z przepowiedni i pojawiła się wówczas karta Szóstka mieczy. I ten temat, ta karta, to przesłanie skłoniło mnie do pewnej refleksji, a mianowicie w momencie, aktualnym momencie, w którym znajdujemy się, wiele osób, ja również, osobiście ja również, mamy takie poczucie, że czas jest jak gdyby krótszy, czyli w ciągu dnia wszystko przebiega jak gdyby szybciej i potrafimy wykonać tylko część zadań, które na przykład w zeszłym roku czy 2 lata temu wykonywaliśmy bez problemu. I przyczyną jest ogólnie przyspieszenie, podwyższenie frekwencji tutaj u nas na naszej planecie Ziemi, ale także inne zawirowania energetyczne, w których przyczyny nie chcę tutaj w tym krótkim wykładzie czy pogadance, nie chcę tych przyczyn poruszać. Ale pytanie jest jedno. Co zrobić? Co zrobić, aby nie zgubić się w ciągu dnia i po całym dniu pracy nie mieć tego odczucia, że nic nie udało nam się osiągnąć. I tutaj właśnie ta karta, szóstka mieczy, czyli skoncentruj się na tym, co najważniejsze. I co jest najważniejsze? To tutaj takie następne przesłanie, że To, co sprawia nam przyjemność, to taki moment, w którym wiemy, że jesteśmy na właściwej drodze. A w momencie, gdy robimy coś i nie mamy najmniejszej ochoty, aby tą czynność wykonać, nie mamy ochoty, aby dane zadanie wykonać czy doprowadzić do końca, oznacza to, że ta czynność jest niezgodna z celem naszego życia, czyli najlepiej, jeżeli to możliwe, ją odrzucić. I główne przesłanie tej karty to skoncentruj się na tym, co najważniejsze i rób tylko to, co najważniejsze, co prowadzi cię dalej i co jest konieczne. I tym malutkim przesłaniem chciałabym skłonić Was do dyskusji, a także do przemyśleń. Co jest w Waszym życiu najważniejsze? Co Was porusza? Co lubicie robić? Co powoduje takie szybsze bicie serca? Gdy wykonujecie daną czynność, to odczuwacie takie zadowolenie wewnętrzne i zewnętrzne. I to jest to, co jest zgodne z celem Waszego życia. Dlatego lepiej w ciągu dnia wyznaczyć sobie tylko jeden cel i doprowadzić go do końca, niż skakać z kwiatka na kwiatek i na końcu dnia zauważyć, że to, co wykonaliśmy, nie ma żadnej wartości. Nie ma wartości dla nas i nie ma wartości ogólnie. I że zamiast sprawiać nam przyjemność w ciągu dnia, sprawiało nam nieprzyjemności, czyli odczucie zniechęcenia i bierności. Moi kochani, bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne pogadanki magiczne. Wasza Maria Bucardi.